Polska przede wszystkim potrzebuje wreszcie strategii rynku kapitałowego, do której Polacy, politycy polscy, ani ludzie z giełdy się nie zabrali naprawdę od wielu lat. Nikomu, wydaje się, że nikomu na tym tak naprawdę nie zależy. Jeżeli udałoby się chociażby przez taki przepis zwiększyć ilość dobrych, dochodowych spółek na giełdzie, to w oczywisty sposób zwiększyłoby to liczbę inwestorów i poprawiło nie tylko kondycję, ale i opinię o polskiej giełdzie jako miejscu, na którym można naprawdę zarobić pieniądze.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dariusz Dziduch. Jesteśmy na 33. Forum Ekonomicznym w Karpaczu, a ze mną jest Sławomir Mentzen. Nie trzeba chyba przedstawiać, między innymi prezes Kancelarii Mentzen. Witam serdecznie. Minęły już ponad 2 miesiące od debiutu spółki Mentzen S.A. na giełdzie, na New Connect. Jak wrażenia? No i co tam ciekawego się dzieje u was?
Na razie bardzo pozytywne. To było jedno z moich marzeń biznesowych, żeby zadebiutować na giełdzie i bardzo cieszę się, że ten punkt na tej swojej liście celów mam już odhaczony. Sam dzień debiutu był bardzo przyjemny, bardzo przyjemnie, dobrze przemawiało mi się na giełdzie. To takie pewne wyróżnienie. Pierwsze 2, 3, 4 dni były naprawdę spektakularne. W trakcie oferty publicznej cena akcji to ustaliła się na poziomie 36 zł. W trakcie debiutu otworzyła się na 42 i potem w ciągu 2-3 dni doszła chyba do 70 ponad, czyli prawie dwukrotnie wzrosła, potem oczywiście spadła.
A mini euforia.
Natomiast w tym momencie utrzymuje się powyżej 40 zł, w związku z czym bardzo cieszę się z tego, że inwestorzy zarobili. Ostrzegałem, że w krótkim terminie to wydarzyć się z tym kursem <laughs> może absolutnie wszystko, a co do długiego terminu to jestem pełen optymizmu.
W międzyczasie wylało się kilka gorzkich słów na temat polskiej giełdy i jej regulacji, a w zasadzie przeregulowania z pana strony. No właśnie, co takiego jest nie tak z polskim rynkiem kapitałowym, jeżeli chodzi o te kwestie związane z przepisami? Czy jest ich za dużo? Może są w złym miejscu?
Polska przede wszystkim potrzebuje wreszcie strategii rynku kapitałowego, do której Polacy, politycy polscy, ani ludzie z giełdy się nie zabrali naprawdę od wielu lat. Nikomu, wydaje się, że nikomu na tym tak naprawdę nie zależy. Przepisy są tak skonstruowane, że mniejszym podmiotom ciężko się w tym porusza, a prawdziwi oszuści są w stanie bez problemu je omijać. Bardzo rozpowszechnione jest zjawisko insider tradingu, KNF zdaje się nie bardzo cokolwiek z tym robi, więc to, co obecnie jest, jest bez sensu. Giełda jest nudna. Pamiętam, jak byłem na studiach już 20 lat temu, no to indeksy giełdowe były na poziomie wyższym niż teraz. Jak mamy zachęcić Polaków, żeby inwestowali swoje oszczędności na giełdzie, jeżeli z tego po prostu nie ma zwrotu? Potem się dziwimy, że inwestują w kawalerki, na których dużo łatwiej jest zarobić niż na giełdzie, więc powinno się tak stworzyć przepisy, żeby zachęcić Polaków do inwestowania w akcje. Amerykanie dużo więcej, ogromną część swoich oszczędności inwestują w akcje i w długim terminie to po prostu procentuje, buduje klasę średnią, buduje oszczędności, buduje kapitał i majątek. Uważam, że należy też zmodyfikować prawo podatkowe. Powinny się pojawić ulgi zachęcające do tego, żeby dobre spółki się na takiej giełdzie pojawiły. Znane są przepisy, różne rozwiązania z krajów zachodnich, chociażby zwolnienie z podatku dochodowego na 2-3 lata takiej spółki, która debiutuje na giełdzie. To by zachęciło spółki osiągające dochód do tego, żeby pojawiły się na giełdzie, a inwestorzy najchętniej szukają właśnie spółek dochodowych. Więc jeżeli udałoby się chociażby przez taki przepis zwiększyć ilość dobrych, dochodowych spółek na giełdzie, to w oczywisty sposób zwiększyłoby to liczbę inwestorów i poprawiło nie tylko kondycję, ale i opinię o polskiej giełdzie jako miejscu, na którym można naprawdę zarobić pieniądze.
No, nie bez powodu mówi się o polskiej giełdzie, że to jest banan.
No niestety.
To nie jest do końca... Wszyscy lubią banany, ale to nie jest do końca pozytywne określenie. Na sam koniec chciałbym jeszcze zapytać o kwestie związane z podatkiem Belki, z podatkiem od zysków kapitałowych.
Mhm.
Jak powinien wyglądać pana zdaniem?
No, przede wszystkim tego w ogóle nie <laughs> powinno być, ponieważ jeżeli ktoś inwestuje swoje środki na giełdzie, to już wcześniej gdzieś zarobił, co za tym idzie opodatkowo, więc to jest pewna forma podwójnego opodatkowania.
Albo czy...
Na pewno należy, jeżeli go nie znieść, to należy wprowadzić tam wysoką kwotę wolną rzędu 100 tysięcy złotych, tak żeby nie opodatkowywać tych drobnych zysków z obligacji chociażby. Mnóstwo Polaków odkłada pieniądze na lokacie czy w obligacjach, ratując się przed inflacją spowodowaną przez państwo, a potem państwo jeszcze kładzie im łapę na tej drobnych odsetkach od ich majątku. To nie powinno w ten sposób wyglądać, tam musi być wysoka kwota wolna. Uważam też, że należy w podatku Belki znieść te różne źródła dochodów, tak żeby chociażby stratę z giełdy można było odliczyć od dochodu z obligacji czy też z lokaty.
Mhm. Czyli podatek albo znieść, albo zgnieść, czyli po prostu zmniejszyć. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dobre hasło.
Polecam się. Dziękuję za rozmowę.